Dobry wieczór Państwu, witam na konferencji prasowej po meczu Comarch Cracovia, M M K S Podhale Nowy Targ. Tradycyjnie proszę trenera gości o podsumowanie spotkania i wskazanie najlepszego zawodnika w swojej drużynie.
Znaczy, powiem tak, że rozegraliśmy już któryś z kolei bardzo dobry mecz. E, e, brakowało nam zawsze gdzieś tam troszkę, trochę szczęścia, e, bo i ten mecz i z Tychami, wcześniej z Jastrzębiem i w Sanoku. Te wszystkie mecze takie były w naszym wykonaniu. Brakowało nam tylko tego, żeby wygrać. No i dzisiaj, dzisiaj tą konsekwentną, cierpliwą grą e, e, zrobiliśmy naprawdę e, no, duży sukces dla tej drużyny, tym bardziej, że, że cały czas mamy kłopoty kadrowe. No, dziś nie mogło wystąpić siedmiu zawodników. E, także w składzie było jeszcze trzech juniorów młodszych i, i, i też, też potrafili, potrafili, podołali zadaniu walczyć. Także ja gratuluję chłopakom świetnej postawy i, i, i przede wszystkim wygranego meczu.
I jeszcze proszę o wskazanie najlepszego zawodnika.
E, Kelly Czuj dzisiaj.
Dziękuję bardzo. Proszę Panie trenerze o podsumowanie.
No ja uważam, że za stawu trzy jeden, yy, bo wiadomo, pierwsza tercja była yy, taka, jaka była, ale za stawu trzy jeden, gdy jsme prowadzili, nepowinni jsme, nepowinni jsme te, tego meczu przegrać. Yy, taka drużyna w takim, w takim składzie po prostu nie powinna to przegrać, ale je, jeżeli nie popilnujemy zawodników przed bramką, to otrzymujemy bramki. Jeżeli z drugiej strony mało strzelamy albo nie mamy zawodników przed bramką z przeciwnika, te bramki tam sami ne, ne, ne spadną, ne, ne, ten krążek sam tam se nevyrzuci. Yy, także nie możemy potem ten, ten, ten mecz wygrać. Když jsme se ostatních pět minut starali najwięcej z tego meczu, ale nie gra se pięć minut, ale celých šestdesiat minut. A už jsme ten wynik nedogonili. Najlepszy zawodnik Dvořák.
Dziękuję bardzo i proszę panowie o pytania.
Panie trenerze, jest pan zadowolony dzisiaj z postawy Radziszewskiego w tym meczu?
No nie za bardzo. Nie za bardzo.
W tej,
Potrafi, potrafi broni, bronić lepiej.
w takiej rywalizacji przed play-offem szala przychyla się na stronę Raszki?
Wie pan, to jest daleka droga. Przede wszystkim ten play-off trzeba wywalczyć. A nie, mysl, a, a nie myślę, do, ja nie zakładam.
Zakładając, że
Ja zakładam, że mam w piątek y, cholernie trudny mecz, a, a, a koncentruję się na to, a nie, nie co będzie tam, ja nie wiem, za miesiąc albo kiedy. To nie ma sensu.
Dlaczego dzisiaj nie grali Martynowski, Kowalówka?
Dostali szans inni grać, potrzebują potrenować, potrzebują troszeczkę jeszcze kondycję nabrać, zdobyć, także dlatego nie grali. To nie znaczy, że nie będą w następnym meczu grać.
Pytanie do trenera Szopińskiego. Po ostatnim meczu w Krakowie narzekał pan troszeczkę na motywację swojej drużyny, zaangażowanie niektórych graczy. No dzisiaj Podhale było zupełnie inną drużyną niż wtedy. Te, tak jak pan wspominał, te ostatnie mecze nieznacznie przegrane. Czy pojawiły się jakieś nowe sposoby na zmotywowanie zawodników do gry? Skąd się, tak powiem, ta metamorfoza teraz wzięła, bo Podhale zdecydowanie jakby jest na fali wznoszącej.
Czy wydaje mi się, że, że zawodnicy sami muszą w to uwierzyć, że, że potrafią grać, że mimo, mimo to, że spadło to na nich dość szybko, że, że po prostu grają dla siebie, że muszą, muszą, muszą walczyć w każdym meczu, no bo yy, najgorzej jest, najgorzej jest tak, kiedy, tak jak już trener wspomniał, yy, Rohaczek, gdzie jest trzy jeden i w tym momencie przykładowo przegrywa się dwoma bramkami i wtedy już morale spada, spada myślenie i walka. No i wtedy kończy się wynik przy-, przykładowo osiem jeden czy osiem dwa, dlatego tu trzeba y, grać za całą, y, za każdą bramkę i, i, i nad tym pracowaliśmy dość długo z tymi chłopakami, żeby, żeby troszeczkę mentalnie, mentalnie uwierzyli w to, że, że, że jednak nie są źli, że nie są źli, że, że to miejsce w tabeli nie do końca odzwierciedla e, stan, stanowi faktycznemu, także po prostu wszystko jest teraz w naszych rękach. Wiadomo, że my mamy inne cele, my mamy teraz, główny cel jest się utrzymać, nie zająć ostatniego miejsca i, i o to, o to walczymy i, i myślę, że ta świadomość do, do wszystkich tych chłopaków, do ich głów dotarła.
pytanie trenera Rohaczka, takie statystyczne bardziej, to jest strzelcem dru- drugiej i trzeciej bramki dla Cracovii, bo tam dzisiaj jakaś była jakieś problemy z komunikacją speakerem czy z sędzią głównym.
Drugiej, drugiej jest Imonen, a trzeciej Lenius.
Imonen Zbyszko. Imonen. Kto trzeci? W drugiej kto? Imonen?
Tak.
A trzeci Lenius.
Tak, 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 tak.
Ten do trenera Rohaczka, panie trenerze, czy ten wynik paradoksalnie nie może być przydatny dla pana, taki kubeł zimnej wody przed tymi decydującymi rozgrywkami, bo pan już nie będzie musiał motywować, wystarczy, że będzie pan przypominał ten mecz dzisiejszy.
To pokaże czas, jeżeli by to tak miało być, to bardzo dobrze, ale to pokaże czas. Ja powtarzam cały czas, że wszystkie te mecze, że od początku stycznia, że nie będzie słabych meczy, że każdy mecz jest bardzo ważny, bardzo trudny, a znowu, znowu się to pokazało, że po prostu tak jest. A na rekapitulację albo na szczegół, szczegółowo muszę pooglądać ten mecz na wideo, pogadać później z zawodnikami, jak, jak się zachowali, jak, jak po prostu, dlaczego się tak, się tak wydarzyło. Także możliwe, że po tym meczu im dotrze do tego, że kolejny mecz gra o wszystko.
Czy jest szansa, żeby Aaron Chmielewski zagrał w piątek?
Tak, będzie w piątek grał.
Czy są jeszcze jakieś pytania? W takim razie dziękuję bardzo. Dziękuję, panie trenerze.
Powodzenia.